Cześć, witajcie w uszach dłoń wam temata. Kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Urban Chaos. Rozpoczynamy misję Ofensywa na południu.
Darcy, we got a crackdown. As of now, I'm commandeering all officers to the south side to deal with the soaring crime rate.
Darcy, mamy tu kryzys, wysyłam wszystkich funkcjonariuszy na południe miasta, żeby uporali się z szalejącymi przestępcami.
Wildcats have flooded the area, and the cops there can't handle the influx of muggers, thieves, and smugglers all over town.
Wildcat przejęli cały obszar i gliniarze nie są w stanie poradzić sobie z napływem rabusów, złodziei i przemytników do miasta.
We need that crime rate dropped, rookie.
Musimy zmniejszyć liczbę przestępców, rekrucie.
Get in there and show them the stiff boot of the UCPD.
Wyjdź na ulicę, zasać im porządnego kopa w imię policji Union City.
Reduce crime rate to 10%.
Redukuj wskaźnik przestępczości do 10%.
Stern, this area of Southside UC's crawling with wildcats. They seem bent on taking over this section.
Nie mam pistoletu żadnego.
We got 3 officers down already. I want you and Green to get on this.
Ja i Green, to mam niby go... On biega za mną, czy o co chodzi? A tak on umrze. Będzie śmiesznie. Ej, ty gość, coś masz?
Officer, the crime around here has gone off the scales. Folks are acting crazy these last 2 weeks. What the hell is wrong with everybody?
Nie wiem, co tu się u licha wyprawia, ale nie mam żadnego pistoletu i to troszkę mnie martwi. Dobra, już mam pistolet, spoko, więc
You busted punk.
zmartwienia troszkę zniknęły. A i każdy gościu tutaj po drodze to jest jakiś tam procent przestępczości. Pytanie, czy ta przestępczość będzie jeszcze spadać. Znaczy rosnąć może, że jednak nowi goście się pojawiają. Nie wiem. Jestem ciekaw, czy ten green może na przykład nie znikać po jakimś czasie. Na razie wygląda na to, że każdy taki gościu to jest 4%. Jeśli chodzi o przestępczość. A więc ich tak wielu nie trzeba nagle zabijać. A tu coś się pali w ogóle.
Stern, we got a report of a possible drug deal going down. Get on it.
Handel narkotykami.
Get back! You think I'm gonna let...
That's supposed to scare me? I think
Zdążyłem w niego strzelić. A halo. Dealer nie żyje. To źle czy dobrze?
You're booked, creep.
Dealer nie żyje. Nie, zaaresztowałem go, on żyje. On żyje, on żyje. Zmartwychwstał dealer nasz pan. Na ziemię. A tego typa trzeba rozwalić. I tak trochę słabo. Gdzie ty jesteś? Ty jesteś? Ty na górze.
Get home to your mama, boy.
Way to go.
Where you go? Spoko. 64%. Łatwo idzie. Zajrzyjmy tutaj w tym domku, bo tutaj fajne rzeczy może będą. Pewno jest znajdźka, nie widzę, żeby były jakieś bronie poukrywane. Tu jest gościu, który jest nieżywy. I on tak jest nieżywy od jakiegoś czasu. I nie ma nic przy sobie. Ej, to słabo.
Funkcjonariusz Green, posterunek. Nie wiem, chyba pobiegniemy w kierunku posterunku zobaczyć, co się dzieje. 2% teraz, o proszę. Czyli im mniejszy procent... Ej, to matematycznie się nie zgadza, jeżeli nagle zabicie jednego typa, to jest mniejsza o 2%, nie o 4. Co ty? Granaty będzie mnie tu rzucał. Chodź, typie. Ciebie nawet nie będę aresztował, zabijam od razu.
Way to go.
Znalazł się.
I hope you're carrying our cargo, Mr.
Bombardier.
Schultz.
I told you, man, everything's in order. Now, I'm guessing you got a real expensive briefcase to give me.
Well, I've got this to give you.
Świetnie, super. No, robienie tego z bandytami interesów kończy się zawsze tak samo. Ej, kto tu robi
Way to go.
Creep.
kurwę z matematyki? Że jeden gościu liczy się za 4%, a drugi za 2%. Takich gości pozabijali paru funkcjonariuszy prawa. Można z nim pogadać?
Take these assholes to the cells and make sure you grill them about their little cult.
Cult? What are you, crazy? These guys are just street scum, Stern. I think you're being a little over-dramatic here.
Oh yeah? We'll see.
No jeszcze zobaczymy. A propos dramatyzowania, będziesz kurde leżał martwy, zastrzelony. Dobra, gdzie tu jest gościu? Kolejny, dawać mnie. Jesteś 2% czy 4%? Jestem ciekaw. Ile jesteś wart?
You busted punk.
4%. Nie wiem, tam było paru typów po 2% w ogóle. To jest dziwnie bez sensu.
You busted punk.
Dobra, straciłem trochę zdrowia i to mi się nie podoba. Ale mam teraz amunicji, to przez jakiś czas będzie lepiej. Biegniemy na posterunek, bo tutaj wydaje się, że jest ich sporo. Tych typków. Jeden, drugi. Nagle problem sam zniknął. Jeszcze tyle amunicji dostałem. I co tu powiesz? Posterunek odbity. A co nasz policjant ma przy sobie? Nic. Ale odbiłem to co nasze, czyli posterunek policji. Sam jeden, no to faktycznie bardzo dobrzy są ci panowie policjanci, skoro jakaś tam praktykantka musi za nich odwalać całą robotę i robi to dużo lepiej. No i co, musimy biegać, szukać jakichś losowych typów. Bo jeszcze paru procent brakuje.
Do zrobienia 26. Tutaj było dwóch typów, gdzie oni są? Ej, halo, jak ty możesz do mnie? Dobra, 24, 22. No i właśnie, jeden był za 4%, drugi był za 2%. Coś mi się wydaje, że ktoś tutaj nie robił obliczania procentowego, tylko po prostu wstawił, że zabicie każdego typa to jest jakaś tam wartość z góry ustalona i tyle. Dobra. 20, więc niby jeszcze jakiś taki 5, chyba że trafią się ci więcej warci. Albo nie wiem, nagle się trafi typ, który jest warty 1%.
Listen, Sweeney, I can get you what you want, man, but it's gonna take time, man.
You screwing me again, Fish? Are you trying to make me look like a schmuck in this neighborhood, Fish?
No, man, no. I wouldn't mess with you, Sweeney. I was...
It's my turn now, Fish. Now I'm gonna screw you.
No, Sweeney, no!
Zabiję obydwu na wszelki wypadek. A co? 16%. Co to się dzieje? Wybiegli za winkla, tutaj jakby... A. Myślałem, że ten typ po prostu ode mnie ucieka. Biegli za winkla, ja wiem, że tutaj jakby nie ma przejścia, tu jest po prostu ślepa uliczka, więc... Co oni tam robili? Dobra, jeszcze jeden typek jakiś gdzieś po drodze. Pewnie mi umknął. Dawajcie. Ty na przykład. Albo ty. Dobra, misja wykonana. Szybko poszło. Ej, to była bardzo łatwa, prosta misja. Ale i tak, dziękuję za uwagę. I w kolejnym odcinku zagramy misję Psycho Park. W nowym miejscu, nowa mapka. Zobaczymy. W każdym razie dziękuję za uwagę i do usłyszenia.